W te dni Wielkiego Postu, dni refleksji i modlitwy, cień niepokoju zawisł nad światem katolickim. Nasz Ojciec Święty, papież Franciszek, w wieku 88 lat zmaga się z poważnym wyzwaniem zdrowotnym. Od 14 lutego przebywa w szpitalu Gemelli w Rzymie, walcząc z obustronnym zapaleniem płuc. Ostatnie doniesienia mówią o dwóch ostrych kryzysach oddechowych, które wymagały podania tlenu. Chociaż ostatni biuletyn medyczny przynosi nam pewne pocieszenie, wskazując, że jego stan jest stabilny, że jest przytomny i bez gorączki, rzeczywistość pozostaje taka. Nasz papież, nasz duchowy przewodnik nie czuje się dobrze i potrzebuje naszych gorących modlitw. Znamy papieża Franciszka z jego pokory, ciepła i poświęcenia ubogim. Teraz, w tym momencie słabości, to nasza kolej, aby go wspierać, tak jak on wspierał tak wielu. Polska, naród głęboko zakorzeniony w wierze i tradycji, rozumie wagę bycia u boku Ojca Świętego. Na przestrzeni historii, zarówno w czasach radości, jak i prób, polski naród zawsze okazywał niezachwianą pobożność wobec Kościoła i jego przywódców. Od czasów świętego Jana Pawła II aż po dzień dzisiejszy, Polska była światłem wiary i modlitwy za papieża. Teraz znów jesteśmy wezwani, aby okazać tę głęboko zakorzenioną pobożność. Wielki Post to święty czas, okres refleksji, pokuty i duchowego odnowienia. To czas, aby zbliżyć się do Boga, pogłębić naszą wiarę i praktykować miłosierdzie oraz współczucie. Jakże stosowną praktyką wielkopostną byłoby ofiarowanie naszych modlitw, naszych wyrzeczeń, naszych serc za uzdrowienie i dobro Ojca Świętego Franciszka. Zintensyfikujmy nasze modlitwy w tym Wielkim Poście, łącząc nasze głosy w całej Polsce i na świecie, prosząc Boga, aby udzielił mu siły, uzdrowienia i pokoju. Zapraszamy wszystkich polskich wiernych oraz ludzi dobrej woli na całym świecie, aby przyłączyli się do nas w potężnej fali modlitwy za papieża Franciszka. Módlmy się szczególnie o jego całkowite fizyczne uzdrowienie z zapalenia płuc, o siłę do znoszenia tej próby, o pokój i pocieszenie w jego sercu, o mądrość i prowadzenie dla lekarzy i opiekunów, którzy się nim zajmują, oraz o jedność i kierownictwo dla całego Kościoła katolickiego w tym czasie.
Odmawiajmy codziennie różaniec w jego intencji. Ofiarujmy nasze wielkopostne wyrzeczenia za jego uzdrowienie. Uczestniczmy we mszy świętej i adoracji Najświętszego Sakramentu, wznosząc nasze modlitwy do nieba za naszego Ojca Świętego. Może zjednoczmy się w modlitwie o godzinie 21 każdego wieczoru podczas Wielkiego Postu, tworząc łańcuch modlitwy na całym świecie. Niech Najświętsza Maryja Panna z Częstochowy, Królowa Polski, wstawia się za nami i za papieżem Franciszkiem. Ona, która ochraniała Polskę w niezliczonych próbach, z pewnością wysłucha naszych zjednoczonych modlitw. Pamiętajmy o słowach Chrystusa. Gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w moim imieniu, tam jestem pośród nich. Niech nasze wspólne modlitwy będą potężnym świadectwem naszej niezachwianej wiary i solidarności z papieżem Franciszkiem. A teraz wznieśmy razem potężną modlitwę za papieża Franciszka. Potężna modlitwa za papieża Franciszka. Panie Jezu Chryste, nasz Odkupicielu i Zbawicielu, stajemy przed Tobą z pokorą i ufnością, prosząc o zdrowie i dobro naszego ukochanego papieża Franciszka. Ty, który jesteś boskim lekarzem, wyciągnij swoje ręce nad nim i udziel mu całkowitego uzdrowienia ciała, umysłu i ducha. Oddal wszelką chorobę, ból i cierpienie, a napełnij go swoim pokojem i siłą. Maryjo, Matko Kościoła i nasza kochająca Matko, otul papieża Franciszka swoim opiekuńczym płaszczem. Wstawiaj się za nim u swojego Syna Jezusa, aby mógł nadal prowadzić Kościół z mądrością, miłością i odwagą. Niech Najświętsza Maryja Panna z Częstochowy, patronka Polski, otoczy naszego Ojca Świętego swoim błogosławieństwem i ochroną. Święci aniołowie Boży, niebiescy strażnicy, czuwajcie nad papieżem Franciszkiem. Brońcie go przed wszelkim złem, prowadźcie lekarzy i opiekunów w ich pracy i strzeżcie go pod skrzydłami Bożej miłości. Prosimy Cię, Panie, abyś odnowił siły papieża Franciszka i umocnił go, aby mógł kontynuować swoją misję miłości i służby Kościołowi i światu. Niech poczuje czułość i wsparcie wszystkich wiernych, którzy modlą się za niego w każdym zakątku ziemi. Ufamy Tobie, Panie, i wiemy, że nic nie jest niemożliwe dla tego, kto wierzy. Niech wola Boża się wypełni, a papież Franciszek zostanie przywrócony do pełni zdrowia, aby nadal był światłem nadziei i wiary dla nas wszystkich. Amen. Módlmy się za papieża Franciszka. Módlmy się jedni za drugich. Umacniajmy naszą wiarę razem w tym wielkim poście. Podzielcie się tym przesłaniem nadziei i modlitwy z waszymi rodzinami, przyjaciółmi i wspólnotą parafialną.
Niech Bóg błogosławi papieża Franciszka i was wszystkich. Amen.